Cześć kochani, to ja dziś po drugiej stronie kamery i dziś pokażę, chcę wam pokazać, co mam w moim organizerze z Biedronki. Byłam z przyjaciółką w Biedronce i kupiliśmy sobie dwa takie same, identyczne organizery do naszych takich, powiedzmy, um, dziwnych rzeczy. A więc tutaj, w tej największej przegródce, tu, jest tutaj moja sówka z Biedronki. Truskawkowa. Następnie mam tutaj moje dwie wazelinki. Następnie mam tutaj podróbki z Biedronka, czyli I O S-y. Podróbki. Mm, mam tu swoją perfektę. Mam tu też taki fajny, jakby wam to powiedzieć, taki produkt do ust i to jest o smaku waty cukrowej. To jest, to się nazywa balsam do ust. O Jezus Maria. A następnie mam tu swój lakier z paznokci zielony. Mm, fioletowy. Czarny. I swój podkład oczywiście. Mm, tutaj mam swoją, swój, swoją szminkę jedną, drugą. Tutaj mam ten sam balsam, tylko że o innym smaku. Tu mam gumę balonową, a tamta była wata cukrowa. Tutaj mam swój y, pędzel jeden. Y, drugi pędzel. O Jezus, ale pokażę wam najpierw ten mniejszy. Są pędzelki takie. Y, tutaj jest większy pędzelek. To jest z Beauty. I oczywiście mam swoją maskarę. Tutaj mam jeszcze trzy jakieś inne produkty. No i to tyle. Cała moja zawartość tego wszystkiego. I chciałam powiedzieć, że nagrywam teraz y, tutaj przy dobrym oświetleniu, bo tutaj jest taka moja pralka, bo jeszcze jej nie wstawiliśmy i jest to dobre oświetlenie. I tutaj się nagrywam. Więc pa!